Witajcie kochani, nazywam się Dariusz Kociołek. Yy, taka myśl do mnie dzisiaj przyszła ogólnie, żeby yy, nagrać wideo nowe, bo już dosyć dawno nie nagrywałem, bo nie miałem takiego, czyli tematów jest wiele do omówienia, ale tu chodzi o to, żeby był temat yy, taki konkretny i lepiej właśnie, żeby z ducha coś było. I tak właśnie yy, przyszło mi dzisiaj <clears throat> taka myśl, że miałem właśnie, żeby nagrać wideo dla osób wyłącznie jest dla nie, osób niewierzących. To jest wideo, bo to osoby wierzące to nie muszą tego oglądać. Ale to jest tylko dedykowane specjalnie dla osób niewierzących. Yy, to tak króciutkie wideo będzie do dziesięciu do piętnastu minut. Chodzi tutaj o to, że miałem przed oczami coś takiego, że ludzie będą się masowo nawracać do Jezusa i to będą osoby te, które nie przyjmą znamienia bestii. Ale teraz chcę do tobie powiedzieć, że jak Jezusa nie przyjmiesz, to uwierz mi, czy nie musisz mi wierzyć, bo czas to pokaże, czas zweryfikuje, czy tak będzie. Ale prawda jest taka, że ucisk będzie trwał trzy i pół roku i ty, jeśli będziesz osobą niewierzącą i ty, jeśli nie oddasz życia Jezusowi, a nie przyjmiesz znamienia bestii, to chcę tobie powiedzieć taką rzecz, że ty się podasz presji przez trzy i pół roku, jeśli będziesz widział, że, że przez trzy i pół roku człowiek nie jest w stanie funkcjonować bez, bez, bez jedzenia i bez wody. Chociaż bez jedzenia to, to może jakimś cudem by się dało, z wodą niestety już jest gorzej, bo nawet Jezus, jeśli był kuszony czterdzieści dni, czterdzieści nocy na pustyni, to tak naprawdę yy, nic tam nie pisze, że on, on tylko jest napisane tak naprawdę, że on łaknął pokarmu, ale nie łaknął wody, bo ja mam takie przekonanie, że Duch Święty go wysłał w takie miejsce, żeby woda była i żeby były po prostu mm, taka oaza, można powiedzieć. Wiadomo, na tej oazie, jeśli mamy tylko wodę, to jest woda i można się schronić od cienia i to jest wszystko. No, ale przecież jak jest taki upał i, i tu już to, to, właśnie, to już się zaczyna robić problem.
Bo po jakimś czasie to i tak nasz żołądek będzie już nie domagał się, nie? Ale przez czterdzieści dni oczywiście i nocy jak najbardziej da się bez jedzenia wytrzymać. Jeśli Jezus nam pokazał, że jest to możliwe, to oczywiście jest to możliwe, ale bez wody maksymalnie, z tego co się orientuję, z tego co czytałem gdzieś kiedyś, że chyba siedem dni maksymalnie bez wody ktoś wytrzymał, ale to już jest tragedia, to już jest tragedia. I teraz patrz, jaka je, jaka jest problem. Same twoje pożądliwości ciała zaczną po prostu się domagać pewnych rzeczy. Będziesz się domagał pokarmu, będziesz się domagał wody. I prawda jest taka, że ty nie umrzesz, jakby powiedzieć to z pragnienia, bo twój umysł będzie, zaczął, będzie ci platał figle. Dlaczego? Bo my walczymy na ziemi tutaj z szatanem i ty musisz sobie zdać sprawę z tego, że szatan do ciebie przyjdzie z taką mocą wtedy, że się nie ostoisz. Się nie ostoisz i pójdziesz i przyjmiesz znamię bestii, bo nie będziesz chroniony przez Ducha Świętego. Rozumiesz, o co chodzi? Jeśli nie będziesz przez Ducha Świętego chroniony, to cię to możesz zapomnieć, że Bóg cię chro- będzie chronił, bo ręka <clears throat> jest tylko, ręka Boża jest na tych, którzy są oddani Jezusowi w stu procentach. Na tych jest ręka Boża, a nie na takich osobach niewierzących, którzy myślą, że jak znamienia ja nie przyjmę, to będzie wszystko ok i będzie, będzie, będzie casko, że jakoś uda mi się. No to ja ci mówię, że się nie uda. Nie uda ci się, to jest niemożliwe. Niemożliwe, bo w ostatnich czasach będzie straszny atak demoniczny, będzie nasilony. Razy dziesięć, bym tak to powiem, przy, w cudzysłowie to powiem, że to razy dziesięć będzie, tak? Ale będzie straszny atak demoniczny. Nie jesteś w stanie się ostać. Jeśli nie jest nic na Chrystusie, nie jesteś w stanie się ostać, bo twoje pożądliwości ciała i tak zaczną cię kierować w tym kierunku, że ty już powiesz, że to już jest koniec. Jednak się poddaję i idę przyjąć znamię bestii, bo tam będę miał jedzenie, tam będę miał spanie, e, tam będę miał e, wyżywienie ogólnie, tak, wyżywienie będę miał. Tam się napoję, tam się prześpię, tam mogę odpocząć w końcu, tam mogę odpocząć, tam mogę w końcu Jakby tak ci powiem, zrelaksować się w cudzysłowie, to powiem, w cudzysłowie ci to powiem, że się zrelaksować, ale tu wszystko walka będzie się toczyć w umyśle naszym i nie jesteś w stanie się ostać. Możesz, możesz mi powiedzieć, co on za głupoty gada. Ja mam takie przekonanie w sercu, że mam ci to powiedzieć. Że mam to powiedzieć do osób niewierzących, że oni nie są w stanie się ostać. Bez Chrystusa nie jesteś w stanie się ostać. Ty możesz sobie powiedzieć, że nie przyjmę, ale się nie ostoisz. Nie ostoisz się. Bo ręka Boża, Boga, ręka Boga żywego nie będzie nad tobą. Nie będzie nad tobą. A Pan powiedział, jak oglądałem ostatnio też takiego właśnie mm, pastora, ale ja też mam też takie przekonanie w sercu już teraz, że będzie taki czas, że Pan będzie pomnażał jedzenie, będzie karmił nas przez anioły, będzie karmił nas nawet przez ptaki. I ja wiem, albo inaczej, ja jestem pewny, jestem przekonany tego, że ja w ogóle głodny nie będę chodził. Ja nie będę spragniony chodził, ja nie, będzie, nie będę miał problemu z tego, gdzie y, głowę jakby mam schylić swoją. Bo to, że będę, będę bezdomny, bo będziemy bezdomnymi i to trzeba też sobie uzmysłowić, ale my będziemy chronieni przez Boga. I jeśli my nawet będziemy głodowali, to, to też niestety mam takie przekonanie w sercu, że będziemy musieli przejść tą próbę co Chrystus. Czyli przez czterdzieści dni i nocy, bo też zacząłem studiować właśnie Stary Testament, jak to Izraelici było i Bóg cały czas próbował Izraelitów. I tak samo będzie teraz z nami. Gdy będziemy już w tym wielkim ucisku, czyli gdzie to już się wszystko rozpocznie, gdzie to już się wszystko zacznie, będziemy jak ci Izraelici, będziemy próbowani przez Boga. Bóg, tak jest, jak Izraelitom manę z nieba dał, tak nam da po prostu pokarm. Tak samo da nam wodę. Ja mam takie przekonanie, ja w to wierzę w stu procentach, że tak będzie, naprawdę. Naprawdę ja tak wierzę, że tak będzie, bo to mi otworzyło oczy, jak zacząłem sobie czytać Stary Testament, zaczęło, otworzyły mi się oczy i zrozumiałem sobie, że tak, Panie, tak właśnie będzie, że Ty będziesz dawał nam próby. I będzie coś takiego, że przez trzydzieści dni i trzydzieści nocy nic Bóg nie będzie dawał. Nic nie będzie dawał, oprócz tego, że będziemy, nie będziemy pragnąć. Ale nie chodzi tu o jedzenie, ale nie będziesz pragnął wody.
Ale będziesz pragnął głód i będzie próba. Raz. Wytrwamy tą próbę, Bóg pobłogosławi nam, bo zobaczy, jaka nasza wiara jest wielka i nagle pokarm się pojawi z nieba. I tak cały czas będzie wiele prób. Naprawdę będzie wiele prób. To nie będzie jednakowa, jednorazowa próba. Bo się ucisk ma trwać przez trzy i pół roku. Ale już mam takie przekonanie, że tak będzie. Bo słuchając tego właśnie kazania tego pastora, on, Bóg mu sam tak powiedział, więc to już nawet ja w to nie wątpię, ani cokolwiek innego, bo tak będzie, tak będzie po prostu i, i będziemy mieli przez rok czasu na przykład, przez rok czasu możemy mieć dwanaście prób, przez jeden miesiąc możemy przejść jedną próbę. Nie wiem, czy tak będzie, ja tylko sobie tak mówię. Ja sobie tylko tak mówię po prostu, bo może być tych prób dużo więcej, a może być też tych prób dużo mniej. Może już być na przykład, że przez pierwszy rok będzie masę prób, będziemy musieli przejść przez bardzo dużo prób, ale później yy, na drugi rok już będzie mniej tych prób. I później ostatni rok będzie najwięcej znów tych prób, bo już Chrystus będzie się zbliżał do ziemi już. Jego chwała będzie się manifestować i będą plagi spadać na ziemię okropne. Ludzie będą wołać do Boga, ale już wtedy niestety, ale czas łaski się zakończy. Czas łaski się wtedy zakończy. Bo mam przekonanie w sercu. Mam przekonanie w sercu, że każdy będzie poinformowany przez dwóch świadków. Prawdopodobnie jeden świadek tutaj chodzi. Jak studiowałem i słuchałem takiego nauczyciela, to czyli jak słucham kogoś, to staram się studiować słowo z nim. I prawda jest taka, że prawdopodobnie Jan jest tu na ziemi i on sobie tak my żyje, tylko jako taki ubogi w duchu człowiek, ale jest szczęśliwy, bo Bóg jest z nim cały czas i cały czas mu błogosławi i Bóg w końcu go wyposaży już w ostatnim czym czasie, że on wyjdzie i będzie głosił. No i tak jest to napisane, będzie głosił przez tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni i później go zabiją.
Ożywi się, pójdzie do nieba. Jest dwóch świadków. <clears throat> Nie wiadomo, jacy są świadkowie. To jest tylko takie... Yy, to trzeba naprawdę studiować, modlić się, aby Duch Święty, Duch Prawdy nam pokazywał tą prawdę w Słowie Bożym. Kim, kim mogą być ci świadkowie? Ja nie wiem, ale na pewno będzie dwóch świadków i oni będą informowani, informowali wszystkich ludzi naokoło. I to się może stać, i to się prawdopodobnie tak może stać, ale nie musi. Eee, przed uciskiem albo w połowie gdzieś ucisku mniej więcej, ucisk będzie trzy i pół roku trwał, eee, to oni przed uciskiem już będą głosić i później w połowie ucisku zostaną zabici i wtedy, gdy oni zostaną zabici, czas łaski się skończy. Bo ludzie zostali, zostaną poinformowani wszyscy. Tylko tak samo jak na przykład ja głoszę w Ewangelię Chrystusa, tak ja informuję innych ludzi, zasiewam w nich ziarno, tak inni głoszą. Te zasiewają te ziarno, Bóg później daje wzrost, aby to ziarno wykiełkowało, ale nie każde, nie każde ziarno wykiełkuje w, e, na gruncie, na skale Chrystusa, bo wiele ziaren pójdzie w ciernie, a wiele ziaren zostanie zdeptanych niestety przez wroga numer jeden, szatana. Taka jest prawda. No, to tyle ode mnie, kochani. Tego na koniec jeszcze powiem coś takiego właśnie, że ci, te osoby niewierzące, które mają otwarte oczy, czyli na przykład tak jak teraz z tymi maseczkami noszą z maseczek, bo wiedzą, że to jest kłamstwo i wiele innych rzeczy, oni są otwarci. Oni są otwarci i oni nie przyjmą znamienia bestii, ale problem jest w tym, tak jak mówiłem, że szatan ich przychytrzy. Chyba że oni szybciej zrozumieją, że tylko Chrystus ich może wyratować. I ja się o to modlę, Panie, aby tak było. Ale to jest Twoja wola, Ojcze. To jest Twoja wola, Ojcze. I to nie jest w ogóle nic zależne ode mnie. Ale mam przekonanie w sercu, że wielu tych ludzi właśnie, którzy teraz nie wierzą w Chrystusa, którzy zrzucą znamię bestii i zobaczą, jak my, chrześcijanie, zasiadamy do stołu, kochani. I będą widzieć, że są, że jest chleb.
że jest wino. Oczywiście ja to, to yy, mówię sarkastycznie, bo tu chodzi mi o chleb, czyli wyżywienie, że będzie napój. I oni zobaczą właśnie, że mamy do rozdania ryby, mamy do rozdania chleb, bo Bóg będzie nam błogosławił, bo Bóg będzie to pomnażał. I to jest coś niesamowitego. I takie osoby, które to zobaczą, oni powiedzą, rzeczywiście Bóg jest, Bóg jest realny. I będzie, i będą się oni nawracać masowo. To będzie masowe nawracanie. To będzie masowe nawracanie. I to jest moje przekonanie w sercu, że tak będzie. Że te osoby właśnie, które odrzucą. I to my będziemy musieli być prawdziwymi świadkami Chrystusa, kochani. Naprawdę. Aby oni zobaczyli, że naprawdę Bóg jest z nami. A nie, że tylko mówimy i oczywiście Bóg jest z nami, ale nic się nie dzieje, nic, nic, nie ma w ogóle takiego właśnie, że my nie jesteśmy tym świadectwem, że Bóg jest z nami. I my musimy być tym świadectwem, że Bóg jest z nami. Oni zobaczą, to będą się masowo, masowo nawracać. I to jest cudowne, to jest cudowne, bo ludzie się budzą. Budzą się te osoby, które Pan chce obudzić. Wielu się obudzi, wielu później będzie wołać do Boga. Jestem tego przekonany, że tak będzie. Ale wielu niestety już będzie za późno, gdy będą wołać do Boga. Gdy już plagi zaczną straszne spadać na ziemię, będą wołać do Boga, ale już będzie za późno, bo czas łaski już wtedy przeminie. I czas łaski wtedy przeminie i już nie będzie dla nich ratunku. Już nie będzie ratunku dla nich. Ale ci, którzy właśnie będą mieli otwarte serce i my, którzy będziemy szczerze z serca, z miłości głosić Chrystusa, pokazywać, że Chrystus jest z nami, to osoby będą się nawracać, to osoby będą z nami szły. Po prostu to jest coś niesamowitego. Taki mam teraz nawet taki obraz właśnie, gdzie widzę te tłumy, tłumy ludzi po prostu, gdzie tłumy ludzi idzie. Kochani, tłumy ludzi idzie. Bo oni widzą, że Chrystus jest z nami. Że Chrystus jest z nami, naprawdę. To jest coś niesamowitego, to jest coś pięknego. Błogosławię każdego w imieniu Jezusa Chrystusa. Niech Pan otwiera serca, oczy. Niech Pan otwiera oczy was, waszego serca.
Niech Duch Święty przyjdzie do was w odpowiednim czasie, gdzie Bóg będzie, będzie wiedział, będzie widział wasze serce, które jest gotowe, aby Go poznać. Ja się, Panie, modlę teraz o wszystkich, którzy będą oglądali te wideo, abyś Ty dotykał ich, aby te moje słowa były słowami, które wykonają daną pracę. I te słowa, Panie, wrócą do Ciebie z wykonaną pracą. Bo Ty, Panie, jeśli posyłasz słowo, ono nie jest bierne, ono jest aktywne, ono, ono, ono wykonując swoją pracę wraca do Ciebie. Halleluja. Dziękuję Ci, Panie Jezu. A te wszystkich ludzi, którzy będą to oglądać, że Duchu Święty, że Panie będziesz otwierał ich serca, że oni będą Ciebie po- chcieli poznać, bo Ty jesteś Bogiem wspaniałym, Ty jesteś Bogiem miłosiernym, Ty jesteś Bogiem łaskawym. Halleluja. Chwała Ci, Panie Jezu, za to. Amen.